Cześć wszystkim, tutaj Julia C, witam Was w kolejnym filmie. I dzisiaj mamy film, który kilka osób zaproponowało w poprzednich odcinkach tej serii, czyli tym razem top 10 moich ulubionych magicznych ogierów. Prosiliście o ten film, kilka osób właśnie prosiło ten film, nie wiem dokładnie ile, ale kilka takich komentarzy było, także w końcu to zrobię. Tak samo jak zrobiłam źrebaki i klacze, to teraz przyszedł czas na ogiery. I akurat wyszło mi top 10 i mogę od razu powiedzieć, że oprócz koni Schleich Bayala mamy tutaj również kilka koni z firmy Safari Ltd. Ale to będę jeszcze wam wszystko mówić, także przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Na miejscu 10 mamy Pegaza księżycowego z roku 2009. Nazywa się Moon. O, tak właśnie on wygląda. To jest ta wersja, gdzie właśnie skrzydła są w ten sposób, bo wiem, że jest jeszcze wersja tego ogiera, który ma skrzydła w drugą stronę, ale ten jest po prostu prześliczny. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba go kupiłam w Toys Boxie, takim sklepie z zabawkami stacjonarnie. Przynajmniej jeżeli dobrze pamiętam. Ale tak właśnie wygląda. Jak widzicie, na kopytach ma takie szczotki pęcinowe z brokatem. Tutaj mam takie piękne, detaliczne skrzydła. Wiem, że już wiele razy mówiłam o tych skrzydłach, ale po prostu każdy, kto ma jakiegoś Pegaza z Schleich Bayala, no to wie, dlaczego zachwycam się tak tymi skrzydłami, bo po prostu one są przepiękne, brokatowe i właśnie licznymi szczegółami. Taki piękny pyszczek. Koń ma niebieskie oczy, jak widać. Na grzywie też tutaj ma brokat, tak samo na ogonku. Tutaj na zadzie ma takie jakby słońce brokatowe. I tutaj tak samo na szyi. Bardzo fajnie to wygląda moim zdaniem. Takie właśnie złote znaczki. O, to wygląda z drugiej strony pyszczek. Z tej strony akurat nie za bardzo mi się podoba. Nie za bardzo mi się podoba. Z tej akurat. Ale z tej strony jest prześliczny.
I ogólnie bardzo mi się on podoba, ale jest jeszcze wiele pięknych ogierów, także dlatego znalazł się na ostatnim miejscu. Na miejscu dziewiątym mamy konia z firmy Safari Ltd. Jest to rocznik 2018. Jeżeli dobrze widzę, poczekajcie. Właśnie mam tutaj słabe światło i nie wiem, czy to jest 2018 czy 13. Ale chyba to jest 2013. Jeżeli wiecie lepiej, no to mnie poprawcie, bo tak słabo widzę te małe literki, te małe cyferki, ale ogólnie tak. Jak widzicie, jest to Aerion, tak przynajmniej nazywa się ten gatunek magicznego konia, może bardziej mrocznego konia, można by tak powiedzieć. I on nazywa się Diaval. I gdybyście chcieli wiedzieć, dlaczego tak go nazwałam, to <clears throat> to była moja inspiracja z filmu Czarownica, w którym Angelina Jolie grała Diabolinę, pewnie kojarzycie. I tam właśnie był kruk, którego Diabolina przemieniła w człowieka i on jej wtedy powiedział, że nazywa się Diaval. I to imię mi tak jakoś zapadło w pamięć, bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że idealnie pasuje właśnie do tego konia. I gdybyście chcieli wiedzieć, jak przetłumaczyć to Aerion, no to ja po prostu tego konia nazywam takim diabłem. Więc jeżeli ciężko wam wymówić nazwę Aerion, no to po prostu mówcie diabeł i też będzie ok. Po prostu to jest taki koń diabeł. Można tak po polsku powiedzieć. I właśnie ma takie skrzydła, wyglądają trochę jak skrzydła właśnie tego diabła albo nietoperza. O. Trochę jest ten koń taki przerażający, bo jak widać ma tutaj otwartą paszczę, pysk ze zębami, takie trochę przerażające oczy i ogólnie jest cały kary. Wiem, że jest jeszcze wersja złota tej figurki, ale uważam, że kary jest o wiele lepszy. To też jest prześliczny. <clears throat> Na miejscu ósmym mamy kolejnego konia z firmy Safari Ltd, tym razem z roku 2015. Jest to ognisty koń. Ten koń nie ma jakiegoś specjalnego imienia, po prostu nazywa się Ognisty Koń i tyle. Jeżeli macie jakiś pomysł na imię dla niego, to możecie podać w komentarzach, wtedy może moje nadam, ale odkąd go mam, to właśnie jest po prostu ognistym koniem.
No i ogólnie bardzo mi się on podoba, jest po prostu mega zrobiony. Tutaj takie przejścia z koloru czarnego po takie właśnie kolory ognia, czyli czerwony, pomarańczowy i żółty. Naprawdę pięknie to wygląda tutaj na nogach. Widzicie, ma takie szczotki pęcinowe, które imitują płomienie. Skrzydła też ma takie właśnie imitujące płomienie. Grzywa i ogon też taka właśnie jest. Też ma taki przerażający pysk z otwartą paszczą, że tak powiem. Naprawdę jest mega zrobiony. Gdybyście chcieli wiedzieć, skąd mam te figurki i jeżeli chcecie je sobie kupić, no to polecam stronę figurkiświata.pl, ponieważ tam właśnie je kupiłam. Teraz na miejscu siódmym mamy kolejnego konia z firmy Safari Ltd z roku 2007. Jest to właśnie czarny Pegaz, którego jak wiecie używam do magicznej wersji Tornada i Brylanta. Dlatego właśnie też tutaj ma ten wisiorek, bo postanowiłam go zostawić. Ale ci, co oglądają serial, no to doskonale znają tego konia. Jak wiecie, mam jeszcze wersję białą tego Pegaza, ale ta o wiele bardziej mi się podoba, dlatego go tutaj wzięłam. I też ma bardzo piękne, detaliczne skrzydła. Takie dość spore. On w ogóle trochę mi przypomina takiego Fryzyjczyka. Mimo że jest Pegazem, no to właśnie do tego go wybrałam na taką magiczną wersję moich fryzyjskich koni, bo po prostu mi tak przypomina fryzę. Wielu z Was też mówiło, że Wam też go przypomina. Także myślę, że idealnie pasuje. Jeżeli ten koń Was interesuje, chcecie go sobie kupić, bo wiele osób mnie o niego pytało, gdzie go kupiłam i tak dalej. Często padają takie pytania. Także jego również kupiłam na stronie figurkiświata.pl. Ale jeżeli nie uda Wam się go znaleźć, to możecie też szukać na stronie montessoripomocy.pl, ponieważ tam również są konie z firmy Safari Ltd. Jeżeli tych trzech koni, czyli Eriona, ognistego konia i tego Pegaza nie znajdziecie na Figurki Świata, to może uda Wam się je znaleźć właśnie na montessoripomocy.pl, ponieważ tam znalazłam m.in. konie, których na przykład nie ma już na Figurki Świata, także polecam Wam tą stronę. Jeżeli nie możecie nigdzie znaleźć swoich koni, które chcecie kupić właśnie z firmy Safari Ltd, no to właśnie zapraszam na tą stronę montessoripomocy.pl.
Myślę, że Wam ją podlinkuję w opisie tego filmu, żebyście sobie mogli na nią wejść i zobaczyć, jakie mają asortyment i czy mają właśnie te konie. Także polecam. A teraz przechodzimy do miejsca szóstego. I tym razem mamy kolejnego konia z Schleich Bayala. Jest to Schleich Bayala 2018 bodajże. I ten koń jest z zestawu z syreną. Ta syrena miała na imię Gabriella. Ona nazywa się Aquarel. Ona ma piękną grzywę i ogon w takim pięknym morskim kolorze z srebrnym brokatem. Jego siodło też właśnie jest w takich kolorach srebrnego i morskiego. Tutaj ma srebrne kopyta i też takie szczotki pęcinowe właśnie w takim kolorze. Bardzo mi się on podoba. Jedyne co, to mogliby poprawić trochę jego pysk, ponieważ te jego czarne oczy i ogólnie to wszystko nie za bardzo mi się podoba, ale no i tak jest po prostu prześliczny. I ogólnie czekam na więcej zestawów koni z syrenami, ponieważ no nie jest ich zbyt wiele w Schleich Bayala, a jednak chciałabym, żeby było trochę więcej niż tylko zestawy z wróżkami. Teraz, jeżeli dobrze pamiętam, to mamy miejsce piąte. Jest to jednorożec morski o imieniu Ekwador. Schleich Bayala 2018. O. On też jest po prostu przepiękny. Jak widzicie, ma fakturę sierści. Tutaj oczywiście, tak jak cała rodzinka koni morskich, ma taką muszelkę z kryształkami. Oczywiście piękne przejścia kolorów na grzywie i ogonie. On akurat ma takie właśnie taki morski kolor jakby, turkusowy, taki niebieski i fioletowy. Pięknie to wygląda. Na ogonie też tak ma tak samo. I oczywiście brokat. Piękny, długi róg. I taki właśnie pyszczek, który też by w sumie mogli poprawić, bo nie za bardzo mi się podoba. Ale no i tak jest po prostu prześliczny ten koń. Bardzo mi się on podoba. I jeżeli macie okazję kupić całą rodzinkę morskich koni z 2018 roku, no to polecam, bo naprawdę są przepiękne. Zwłaszcza ich przejścia kolorów właśnie w grzywie i ogonie.
Teraz na miejscu czwartym mamy jednorożca leśnego, który nazywa się Ono. Jest z roku 2009, gdzie ma taką postawę stającego dęba tym razem. Na jego ciele, jak widzicie, tutaj są takie znaczki z liści, po drugiej stronie tak samo. Bardzo mi się to podoba, fajnie to wygląda. Grzywy i ogon ma w takim jakby kremowym kolorze, też z brokatem. Ma niebieskie oczy i bardzo długi róg. O, tutaj takie szczotki pęcinowe. Prawda, jest przepiękny, bardzo mi się podoba ogólnie w tej postawie stojącej dęba, bo nadaje mu to takiej dynamiki trochę. Nie, bardzo mi się podoba w tej postawie. Teraz przechodzimy do czołówki i na miejscu trzecim mamy tęczowego jednorożca z roku 2016. Nazywa się on Sentrenton. O, i tak właśnie wygląda. Tutaj na kopytach ma takie szczotki pęcinowe ze srebrnym brokatem, taką podkowę z kryształkami. Jego grzywa i ogon są w przepięknych kolorach tęczy. Naprawdę wspaniale to wygląda. Bardzo długi róg i taki piękny pyszczek. Taki bardziej dostojny, bardzo mi się to podoba. Ogólnie jeżeli macie okazję, no to też Wam polecam właśnie te konie tęczowe, bo naprawdę mają przepiękne grzywy i pięknie się razem prezentują. Naprawdę Wam polecam właśnie te dwie rodzinki, czyli konie morskie i tęczowe. Naprawdę są wspaniałe. Na miejscu drugim mamy Pegaza z roku 2018, też Schleich Bayala. On nazywa się Angel. O, i tak właśnie wygląda. Ma oczywiście przepiękne skrzydła w takim niebieskim kolorze, też z licznymi szczegółami. Nie wiem, czy akurat mi to wyostrzy, ale też właśnie tak ma takie piękne skrzydła z detalami i z brokatem. Tutaj ma taką ozdobę, trochę liściastą. I oto pyszczek. Ma grzywę z brokatem, ogon też. Tutaj na nogach też ma takie zielone elementy jakby. Ale ogólnie bardzo mi się on podoba i uważam, że jest to jeden z ładniejszych ogierów, jakie wyszły w Schleich Bayala.
Naprawdę jest super. No i na miejscu pierwszym mamy jednorożca księżycowego z tego roku, czyli 2019. Jest to ta najnowsza kolekcja tych właśnie gwiezdno-księżycowych koni. I po prostu jest przegenialny. Naprawdę polecam Wam całą rodzinkę tych nowych koni z 2019 roku, bo są naprawdę przepiękne. Tutaj ma taki, widzicie, srebrny róg. Trochę wygląda jak Arab przez ten swój pyszczek. Tutaj na grzywie ogonie ma srebrny brokat. Tutaj ma taki znaczek. Tutaj jest księżyc, a tutaj takie coś. Też srebrne. A kopyta też ma właśnie srebrne, też z brokatem. I ogólnie on jest cały taki ciemnofioletowy, trochę nawet w kolorze denaturatu. I naprawdę przepięknie on wygląda. Bardzo mi się podoba i uważam, że jest to jeden... Chyba to jest ogólnie najlepszy ogier, jaki wyszedł w Schleich Bayala. Także jeżeli macie okazję kupić rodzinkę tych właśnie nowych koni Schleich Bayala 2019, no to nie wahajcie się, bo naprawdę warto. Wiem, że dla niektórych mogą być za wysokie ceny, ale uważam, że przy takim pięknym koniu cena się nie liczy, bo naprawdę jest on przewspaniały, tak samo klacz i źrebie. Jeżeli chcecie zobaczyć klacz i źrebaka właśnie z tej rodzinki, no to one też się pojawiały właśnie, one też się pojawiły w tych filmach z topkami, że tak powiem. Także na pewno w karcie na końcu tego filmu podlinkuję Wam właśnie poprzedni odcinek, gdzie były właśnie klacze Bayala. Myślę, że źrebaki też podlinkuję w opisie tego filmu, żebyście mogli sobie zobaczyć. A teraz już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli on Wam się spodobał, no to zostawcie proszę łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, który z tych koni najbardziej Wam się podoba oraz którego z nich macie. No i też możecie podawać propozycje na kolejne filmy, jeżeli macie jakieś pomysły związane właśnie z tymi topkami koni. Możecie na przykład podawać pomysły, które rasy koni mam zrobić jako top ileś tam, bo wiecie, że jeżeli chodzi o normalne konie, to mam najróżniejsze rasy i możecie właśnie podawać w komentarzach, którą rasę chcecie jako pierwszą. Bo myślę, że to jest też fajny pomysł, żeby właśnie podawać wam konie tych samych ras, które najbardziej lubię. Także możecie właśnie pisać w komentarzach, którą rasę chcecie jako pierwszą. I pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i wciskaniu dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi filmami, które pojawiają się codziennie. I subskrybujcie kanał też dlatego, żeby zobaczyć specjalne filmy, które szykuję dla Was na 18 tysięcy subskrypcji, które niedługo nam się zbliża. Jestem z tego bardzo zadowolona, że rozpoczęłam wakacje właśnie takim oczekiwaniem na kolejną wielką liczbę. Że już nie mogę się doczekać, kiedy ona w końcu wskoczy, ale to stanie się tylko dzięki Wam. Także pamiętajcie o subskrypcji kanału, wciskaniu dzwoneczka. No. I pamiętajcie również o zaglądaniu do opisu każdego mojego filmu, bo jak zawsze znajdziecie tam moje media społecznościowe, na które serdecznie zapraszam. No i też właśnie linki do różnych filmów i informacje o moim kanale. Także to tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa.